Dobry wieczór Państwu. Ósma seria PGNiG Superligi Kobiet, Hala Globus w Lublinie, gdzie miejscowy MKS FunFloor podejmuje dzisiaj EKS Start Elbląg. Szymon Ratajczak, Viaplay. Witam serdecznie i zapraszam na to spotkanie. Na środku rozegrania Kinga Achruk, po lewej stronie Dominika Więckowska, na prawym rozegraniu Romana Roszak. Na kole cały czas ustawiona Nikola Głębocka. Marta Gęga, Stapurewicz, rzut bieżny, ale znakomicie broni Gawlik. Jeszcze zebrana piłka, świetne zagranie z lewego skrzydła, przytomne do Nikoli Głębockiej. Chciały zagrać szybki środek Lublinianki, ale zdążyły wrócić zawodniczki Startu do obrony. Dociera jednak piłka do Kingi Achruk. Więckowska. Więckowska znakomicie to zrobiła. Znakomity rzut. Rebicowa, dobre zagranie dokoła. A początek spotkania wydawał się całkiem obiecujący. Sporo czystych pozycji, rzutów, ale najczęściej w obramowanie bramki. Na koło wbiega natomiast Adriana Tatar z numerem 22. Romana Roszak teraz na środku rozegrania, a zatem odpoczywa Kinga Achruk. Ale mylą się także Elblążanki. Romana Roszak kończy to sama w kapitalnym stylu. Tarczyluk, Dworniczuk, Gęga, ale prosto w Weronikę Gawlik. Marta Gęga, Gęga odważnie i teraz w bardzo ładnym stylu poradziła sobie w trudnej sytuacji. Ale odpowiedź jest błyskawiczna. Slalomem popędziła Oktawia Pumińska. Czy EKS Start Elbląg będzie w stanie rzucić jeszcze bramkę numer 8? Tarczyluk, Dworniczuk po bloku. Rzut rożny, ale już nie zdążą go wykonać zawodniczki z Elbląga. Po 30 minutach MKS FunFloor Lublin prowadzi z EKS-em Startem Elbląg 15-7. Rzut z prawego skrzydła i jest bramka Nikoli Szczepanik. 15-8. Błyskawiczna odpowiedź, tak jak w pierwszej połowie. Wróciła też Dominika Więckowska na lewe rozegranie. Znakomity początek spotkania, jeśli chodzi o tę zawodniczkę. A tu widzimy, jak to zagrały.
Szynkaruk, Rebicowa, dobra gra z obrotową. Masna. Gęga przeczytała to zagranie do obrotowej, kontratak, ale nie ma bramki. Odpowiedź jest błyskawiczna i bezlitosna. Patrycja Noga. Paulina Masna. Jeszcze zagranie na lewe skrzydło. Piękne. EKS-u Startu Elbląg, by trochę zmniejszyć rozmiary tej porażki, ale muszą rzucać lepiej niż teraz zrobiła to Dworniczuk. Kontra, świetne podanie, ale też kapitalna interwencja Aleksandry Chybki. Ostatnia akcja. Noga nie złapała piłki, kolejna kontra. Jak to rozwiążą na lewe skrzydło? Sytuacja sam na sam, lekki rzut i trafia Wiktoria Kostuch. I to był ostatni akcent tego meczu. 35-19. MKS FunFloor Lublin pokonuje EKS Start Elbląg. Zwycięstwo wysokie, różnicą 16 bramek. Weronika Gawlik, wybrana MVP w zespole MKS-u FunFloor Lublin i co za tym idzie całego spotkania. Rzeczywiście fantastyczna postawa, kapitan zespołu w bramce. MKS FunFloor Lublin, EKS Start Elbląg 35-19. Szymon Ratajczak, Viaplay. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.